Nie czuj się gorszy, kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wiesz przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze. Lepsi nie są, nie czuj się gorszy, kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wiesz przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze.
Pakuj nogi za pas, oto atomowy podmuch. Hip-hop siedzi w nas, niczym jebany nowotwór. Czuję ogień w środku, pluję nim jak wulkan. Nabita dwururka, zdmuchnie ci z głowy full cap. Chłopaku, lepiej skończ te kpiny. Nasze rymy są zabójcze jak ostrze gilotyny. Mój mikrofon dymi, a scena stoi w płomieniach. Nigdy nie wymieniaj nadaremnie mojego imienia. Jeśli nie masz co powiedzieć, to nie otwieraj gęby. Kłapiesz głupim ryjem, jakbyś sam był kurwa święty. Niektórzy jak mędy, żyją na cudzych jajach. Wypierdalaj, zakompleksiony pajac. Zgraja takich jak ty może czyścić tam buty. Zjeżdżaj do budy, nie masz honoru, kundlu zapluty. Niepotrzebne nam nuty, gramy muzykę miasta. Daj na full, wdepnij gaz, niech opony mielą asfalt.
Myślą, że są lepsi, nie są, nie czuj się gorszy. Kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wiesz przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze. Lepsi nie są, nie czuj się gorszy. Kto im dał prawo, żeby móc nas osądzić? Dosyć, spójrz mi w oczy, wiesz przecież nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze.